Ej, chłopaki!
Susy też mogą być jako muchamory, bo też są...
No.
No.
A wiecie co ja sobie tak ostatnio myślałem? <laughs> Czemu on sobie poszedł?
<laughs> Bo nie wiedziałem, że ty przyszedłeś do nas, no.
No.
<laughs> Ja tylko podszedłem, ja chciałem zagadać, a on, no tak o, stoicie w grupie, a Michał, no.
No. No mów, Kuba, mów.
<laughs> Słuchajcie, znacie tą Janinę, no nie? Tą starą babkę.
Mhm.
No.
A żeby ją wziąć, napad na nią zrobić, gdzieś związać i tak dalej i spróbować od niej wyłudzić, bo ona jest po prostu grzybiarką starą, no nie? I ona zna te wszystkie...
A może w lesie pojedziemy i konie ukradniemy tej.
Ona... Nie, ale ona zna wszystkie miejscówki na grzyby i tak dalej. Ona podobno wie, gdzie silniki rosną.
Czekaj, a to w ogóle pali?
A, ja czaję, ja wiem, co ty planujesz. Ty chcesz...
Pali.
Ty nagrywasz ten film, co Freeze kiedyś się grywał, tak?
Nie. Tylko nie dużo razy, nie dużo razy, Karol. Weź, nie kręć tak, to trzeba sposobem. Odejdź od razu, kurde.
Żebyś się tym gównem nie zabił.
Śnieg trochę nadlatuje.
A później, żeby odprawić mszę.
Mogę tutaj na łąkę do ciebie?
Pogrzebowo.
Sąsiad, już jest pełno śniegu w środku.
Uuu!
Wow,
Ty, nawet
Buja!
poleci.
driftem coś zrobiłeś, tu patrzę.
Uuu, no!
Uuu, uważaj!
Drodze się trzymamy!
Uważaj, bo wypadniesz! O kurde, ty jak to... O ja pierdzielę!
Kurde, o!
No ale to taka jazda.
O ja pierdzielę!
Debilu!
Uff. Myślałem, że
Kurde, debile od płota!
Nie, dobra, ja idę na piechotę do domu, nie?
dobra, nie no, to możecie się przejechać, tylko zagrajcie stawkami papier, który...
Zgas!
Dobra, grajcie. Zaraz go ogarniemy.
Dobra, no.
3, 4.
Papier.
Nożyce!
Śmieciu.
Aaaa!
Weź, bo poprzepalasz już całkiem i tyle będzie.
Dobra, a długo jeszcze będziesz jeździł?
O ja pierdzielę!
Dobra, nie!
Nie, taka z dziurami, no nie?
Zmiana kierowcy.
Fajna, fajna.
Ty, zajebista.
Wykładzina. Kurde, jak to będzie wyremontowane, panowie, to...
Michał, ty głową dotykasz tej podsufitki, jak ty tam siedzisz?
Dla mnie to jest w ogóle dziwne, że ten samochód jedzie. O ja pierdzielę, ja
Dobra, czekaj, zawracamy, zawracamy już.
Jakby dzwona walniemy przy tej prędkości w drzewo, to będzie po...
Nie, będzie musiał czekać.
Gdzie po moim polu? Gdzie po moim polu?
Zawracać, tak?
Nie, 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 zakopię się, zakopię się, Kuba nie wyjedzie. Staję powoli, staję.
No nie wyjedzie. Już, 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 już. Czekaj,
Dobra, pchajcie, pchajcie,
Aha.
popcham, popcham.
szybko! Szybko zawracamy. Dobra, dawaj, wsiadaj, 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 bo się napędza, napędza się!
Dołożę jakiś...
Ej! Ej!
Wsiadaj.
Czekaj!
Ej!
Ej, no zostaw nas, to...
Chłopaki!
No gońcie, gońcie!
Ej no. No nie. Chciałem.
Ty, 110 to...
Uważaj, ja pierdzielę!
O!
Zakręt, zakręt!
Na licznik się zapatrzyłem, na licznik się zapatrzyłem, wiecie?
Uważaj. Dobra, to w prawo.
O ja pierdzielę do rowu, kur! To w prawo będziemy jechać! W prawo!
O!
Jechać, to zadzwonię po jakiegoś mechanika albo po kogoś. Tylko jeszcze muszę gdzieś części znaleźć.
Uważaj na mój płot. Mój płot droższy jak ten szrot.
Ej, co właśnie, bo to widzowie pytali, o co chodzi z tym, bo mnie nie...
O ja pierdolę!
<laughs> O kurde!
Nie mów, że ten Seatem zimę. 10 metrów, 15, 20 przejść na piechotę. Seata odpalił w zimie specjalnie, żeby do mnie przyjechać.
Cześć Michał.
I pierdzielę, do remontu, zaporę
O nie. O kurde! Chodź zobacz z tej strony! Chodź zobacz z tej strony!
Michał, ja ci oddam kasę, przepraszam cię.
Koło nad kolem wyszło, patrz!
blachę.
O kurde, Michał, przepraszam. Michał, serdecznie cię przepraszam. Ja nie chciałem tak, nie tu, bo tu ludzie <laughs> był, zobacz jak się komu.
Patrz, jak tutaj felga porysowana! Zobacz, jak to chodzi.
Nie no, ładnie sobie. Ale masz opanowane to, masz opanowane. Dawid też kiedyś tak driftował, to trzeba było naprawiać. Robi wrażenie.
Co?
Ty co?
Czym Dawid driftował?
Ten, 28 moją.
A.
Karol, chodź jeszcze na
Dobry.
Ale przecież was nie było w zimę
słówko, bo...
Chodź.
jeszcze na Szpakowie.
A to nie, on w lecie na ściernisku.
Siema, Jakubie.
Cześć.
Karol? Pójdziesz dzisiaj do lasu ze mną, potem poszukać tego ciągnika?
No. A co? Mówili w wiadomościach, że podobno <laughs> już te grzyby są i że ten, czy można jakiś ciągnik, kurde, może znaleźć coś tego? O to ci chodzi?
Ale Karol, ale jest zima, to by było nierealne.
Nie wiem, ale jak nierealne, jak piszą o tym normalnie wiadomo.
Kuby. Ale Kuby ciągnik, co wystrzeliło w kosmos.
No tak, no właśnie o tym mówię.
No to znajdziemy. Gdzież? No to na wiosnę pójdziemy poszukać, bo to będą rosły te ciągniki jak grzyby, ale gdzieś w zimie, no pomyśl trochę.
No tak, no.
Przecież śnieg jest.
Masz rację.
Przecież to nierealne.
Ty, a może w tym roku jakieś muchomory bizonowskie, kurde, czy coś w tym stylu będą rosły?
A, bo ty, ale Ursusy też mogą być jako muchomory, bo też są...
Ej, chłopaki.
No.
No.
A wiecie co ja sobie tak ostatnio myślałem? <laughs> A czemu on sobie poszedł?
Bo <laughs> nie wiedziałem, że tu przyszedłeś do nas, no.
<laughs> No.
<laughs> Ja tylko podszedłem, ja chciałem zagadać, a on, no tak o, stoicie w grupie, a Michał, no.
No. No mów,
No,
<laughs>
Kuba, mów.
mów, bo ja myślałem, że ty stoisz koło Seata gdzieś.
Nie, bo ja tak myślałem sobie ostatnio ogólnie, żeby kupić sobie jakiś samochód, no nie, bo ten Seat już taki lichy trochę dla mnie, ja taki gospodarz duży, <laughs> ale po co ja mam kupować, jak ja mogę iść do salonu i ukraść?
No. Znaczy nie, ja to wolę, wiesz, poczekać na grzyby jakoś po <laughs> zimie i może w lesie jakieś, kurde.
Co wy na to? Ale nie chcielibyście się przejść po prostu ze mną i byśmy ukradli sobie jakiś samochód?
No możemy do salonu, ale co, mówisz, że co, jakiś napad na salon zrobić John Deere'a?
Ale to dawaj do Włoch pojedziemy, tam jakieś salony Lambo albo coś takiego, nie będziemy się ograniczać, jak już masz kraść, to miliony, a nie...
No. I po prostu wiesz, zamiast kupować tam za milion jakiś coś, <laughs> pójdź ukraść. Co wy na to?
No i to będzie, wiesz, w ogóle lepszy sposób, bo po co to wydawać pieniądze, po prostu lepiej pójść i ukraść i...
Co te kredyty brać, jak można kraść?
No.
Najwyżej byśmy sprzedali go. Albo nie, niech, to drugi ukradniemy dla was, żeby go sprzedać.
Ja tam wam w ogóle powiem, Tak, już się zastanawiam gdzieś od tygodnia nad tym pomysłem. Tego gospodarstwo za bardzo mi się nie podoba, bo jest stare.
No.
No.
Ale w wiosce widziałem, że gościu prowadzi jakieś dobrze gospodarstwo. No, myślałem, że nie wiem, zrobić jakiś napad, wywieźć go do lasu, związać się linami i po prostu przejąć gospodarstwo jego. <laughs> Nie wiem. Myślę, że to będzie
A wiecie, ja...
A nie ma ze dwóch
idealny pomysł.
A znacie tą...
takich gospodarzy większych?
A znacie tą...
<laughs> To ja też bym tak chciał.
Słuchajcie, znacie tą Janinę, no nie? Tą starą babkę.
Mhm.
No.
A żeby ją wziąć, napad na nią zrobić, gdzieś związać i tak dalej i spróbować od niej wyłudzić, bo ona jest po prostu grzybiarką starą, no nie? I ona zna te wszystkie...
A może w lesie pojedziemy i konie ukradniemy jej.
Ona... Nie, ale ona zna wszystkie miejscówki na grzyby i tak dalej. Ona podobno wie, gdzie ciągniki rosną. To może byśmy ją wyłudzili od niej te
Naprawdę?
Za bardzo w GTA się nagraliście.
informacje.
Ech.
Dobra, chodźcie, bo to szkodaż będzie, no, jak śnieg stopnieje.
Będzie myśleć po zimie. A co chcesz nam pokazać?
Który by chciał otworzyć garaża?
Ja.
Tego?
Garaża. Nie, nie to piwo, tylko ten garaż, co jest przed tobą.
A.
Ja.
<laughs> Czyli Kuba już nie chce.
No ja chciałem.
No to otwieraj.
No dobra, to razem, okej?
Dobra, no. 3, 2, 1.
Tadał!
Co to za padlina?
<laughs> Co to jest sąsiad?
Gdzie są drzwi z prawej strony?
Sąsiad, ty złomostwo
Gdzie jest kanapa z tyłu?
A to drzwi jak pasy trzymają.
otwierasz, czy co?
Gdzie jest klapa od bagażnika?
A to klapa potrzebna?
Gdzie jest maska?
No, śniegu ci się nasypie.
A co tu będziesz pieniądze tu woził? Kurde, a maska, lepsze chłodzenie jest silnika na lato już
Ja pierdzielę.
Sąsiad, co to jest, tak szczerze?
przygotowane. Samochód mój.
Ja pierdzielę, co ty kupiłeś?
Co tak Kuba zamilkłeś?
A czekaj, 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 a to w ogóle pali?
A, ja czaję, ja wiem, co ty planujesz. Ty chcesz...
Pali!
Ty nagrywasz ten film, co Freeze kiedyś się grywał, tak?
Nie. Tylko nie dużo razy, nie dużo razy, Karol! Weź, nie kręć tak, to trzeba sposobem, odejdź.
Jakim sposobem?
Ja pierdzielę, patrz, bo to trzeba umieć. Wsiadaj tam do tyłu. Który chce siedzieć z przodu, bo z przodu jest
No.
Ja.
tylko siedzenie.
Ja!
Ja pierdzielę, a ja z tyłu tutaj na tym pośrodku, tym tunelu usiądę.
Widzisz? O, jego trzeba... Bo to musisz jak z kobietą, ją trzeba wyczuć. O, widzisz?
Mhm.
A?
A weź wyjedź, czy on nie zgaśnie, ciekawe.
Ty zgaśnie.
Sąsiad, mnie trochę zimno bez tych drzwi.
Było za kurtkę założyć.
<laughs> Nie,
Chodź, zaraz klimę.
Jak wieje.
było drzwi nie wywalać.
Michał, zajedź pod bramę, pójdę po bluzę szybko.
Dobra, to trzeba cię podwiozę, jak chcesz.
A, jak wieje. Ale poczekaj na mnie.
Przedstawiciela dostałem ten strój John Deere'a i mi tam zajebiście jest ciepło w tym.
Poczekaj na mnie, poczekaj na mnie.
Kurde, fajne czapeczka, kurteczka, spodnie długie.
Sąsiad, a to... Sąsiad, a to będzie cały czas tak jeździło maksymalnie do 5 na godzinę, czy jak?
Nie, ja powoli wyjechałem. Czekaj, bo to się silnik musi rozgrzać, zaraz was zabiorę na przejażdżkę życia.
Okej.
Ale no, masz?
Dobra, kurtkę założyłem, kurtkę założyłem.
Dobra, wsiadaj.
Gotowi?
Dawaj, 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 dodaj gazu, stary, tylko ja się boję, że to się kurde rozklekocze zara.
No.
Potrzebny będzie tak, mechanik, lakiernik, elektryk, bo światła nie działają, ale w nocy można jeździć na czuja.
No i jeszcze będzie potrzebny ci jakiś ksiądz dobry.
Żeby to poświęcić. O kurde, jak się brudzi od razu.
Tak, żebyś się tym gównem nie zabił.
Kurde, śnieg trochę nalatuje.
A później, żeby odprawić mszę.
Mogę tutaj na łąkę do ciebie?
Pogrzebowo.
Sąsiad, już jest pełno śniegu w środku.
Ja pierdzielę, ja pierdzielę, jak zimno, będę chory zaraz.
A tam. Tylko trzeba uważać, żeby się nie zakopać. Ale fajna łada, no nie? Oho.
No nie.
Oj, czekaj, czekaj, bo za dużo gazu daje i się zakopiemy zaraz.
Jestem hazardzi... No i zajebiście, czekaj, popcham cię z tyłu.
Nie. Czekaj, nie, ja dam, patrz, ale patrz tam. Czekaj.
No i zobacz, stoi,
Przód.
No i dobra, i gratuluję sąsiad, właśnie siedzisz jeszcze bardziej.
stoi. No i weź zobacz, weź zobacz, weź zobacz jak dawaj Kuba, popchamy go.
Aha. No to pojeździliśmy.
Dawaj do przodu tylko gazu.
No. Pchaj ta, bo... Dobra, wyjedziemy na główną, dawaj ta na drogę mnie pchaj ta, to ja ten. Przejedziemy się przez główną drogę, to was jeszcze przewiozę. Ej, panowie, bo ona chyba nie skręca, nie wiem, ja kierownicą kręcę, a tu się nic nie dzieje, układ chyba kierowniczy się spierdzielił.
Dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
Pięknie.
Idzie?
Idzie, idzie, idzie.
Dobra, poszło.
O, a my.
No gdzie no?
Wsiadajcie, wsiadajcie.
Ej!
Czekaj.
No nie mogę się zatrzymać teraz, czekaj, na drodze się zatrzymam.
O, dobra. No i
Siedzicie, dobra.
Siedzę.
O kurde, myślałem, że tu rów jest.
Uuu!
Wow, bokiem
Ty, nawet
Wuj!
poleci.
driftem coś zrobiłeś, tu patrzę.
Uuu, uważaj!
No, po drodze się trzymamy.
Uważaj, bo wypadniesz. O kurde, ty jak to... O ja pierdzielę.
Kurde, o!
No ale to taka jazda, ty.
A mogę się karnąć?
Nie, bo to za dużo mocy.
Weź, daj się karnąć.
Teraz.
No weź.
A ja?
No weź.
No ale daj mi... Czekaj, oj, czekajcie, chyba musicie wysiąść. Wejdźcie do tyłu, popchajcie. Fajnie, fajnie się lata, no nie?
No a mogę pojeździć też?
Weź, daj się karnąć. Kuba, ja pierwszy powiedziałem.
Słuchaj.
Przywiozę was po głównej i zagracie w kamień papier nożyce, który będzie wracał.
Michał, a od kogo masz pieniądze na tego ładę?
Nie zgadniecie, ile dałem.
500 złotych?
200 złotych? 200?
<laughs> 800!
O, ja pierdzie.
To i tak przepłaciłeś.
Nie no.
Za kawał blachy?
Ale te drzwi, maskę i
Spokojnie.
Michał, nie rozpędzaj się za bardzo, bo wiesz, że tutaj można się poślizgnąć i rypnąć.
bagażnik masz gdzieś?
Ty się możesz poślizgnąć. Pa, jak się jedzie, to trzeba mieć umiejętności trochę.
Michał, tu będzie dziś jakaś dziura i będzie po nas.
Trochę wiedzy i człowiek jedzie.
Michał, a dasz się karnąć?
Już zaraz dam.
O, Michał, Michał, Michał!
Rozpędzone jedzie.
Ty, ale ja najpierw powiedziałem, Michał, pamiętasz?
Czekajcie.
Ale...
Tylko na główno chcę was zabrać i zaraz wam dam się też przejechać.
Michał, ale wiesz, że najpierw dobrze było, żebyś mi dał, nie?
Nie.
A wiesz, że Karol już jeden samochód rozwalił.
W sumie.
Ej! A ty nie rozwaliłeś?
Nie.
Ale to nie, zagrajcie kamień, papier i mi się zdaje, że będzie dobrze. Dobra, prawo czy lewo? Jedziemy w prawo na razie.
Dobra, na razie w prawo, no. Ty, a to w ogóle można jeździć, jak to nie ma tablic rejestracyjnych?
Pokażę wam, jak się jeździ po głównych drogach.
Po drodze można jeździć?
No przecież widno jest.
O kurde, nie wiem, czy nie widzę policji, że słyszę tam.
Coś...
No ale co z tego, że jest widno, jak o tablicę chodzi, a nie o światła.
Nie. A o tablicę mówicie?
No!
No.
A, no to nie, no to takowo to chyba można, no nie?
No nie.
Pa!
O ja pierdzielę!
Debilu!
Uff. Myślałem, że
Kurde, debile od płota!
Nie, dobra, ja idę na piechotę do domu, nie?
dobra, nie, no to możecie się przejechać, tylko zagrajcie z kamień papier, który będzie mógł ten.
Kuba! Kuba! Kamień papier mieliśmy grać.
Dobra.
Ej, ej, nie, żeby uczciwie było.
No dobra, no to Michał mówi 3-4, a my mówimy 3.
Ej, czekaj, bo lub, zjedź
Czekaj, bo ludzie jeżdżą, trzeba nie...
Dobra, ale czemu jeździsz, jak nie zagraliśmy
o tu.
Wjadę tutaj!
jeszcze?
No.
Dobra, to Michał, ty powiedz 3-4, a my z Karolem na 4 na 3-4 mówimy albo
Ej, zgas.
Co?
Zgas!
Dobra, grajcie. Zaraz go ogarniemy.
Dobra, no.
3, 4.
Kamień.
Kamień. Dobra.
Dobra, to jeszcze raz.
Czyli co, któryś na kolanach siada i jedziecie we dwóch jak remis.
Nie no, mów 3, 3, 3, 4, do jednego gramy.
3, 4.
Papier.
Nożyce.
Śmieciu.
Aaaa! No kurde, no.
Daj, ja ci go odpalę, bo to...
O, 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 o.
O. No.
Ty, tu światło nawet działają. A nie.
No.
Ty, na
Tak.
Pokaż.
chwilę zapaliły się i zgasły.
Już?
Zgasły.
Nie, bo to wiesz co, to musi być dobre, tylko coś nie łączy pewnie.
No. Czekaj, zaraz spróbuję włączyć jeszcze raz.
No.
A, zgasły.
No weź, bo poprzepalasz już całkiem i tyle będzie.
Dobra, a długo jeszcze będziesz jeździł?
O ja pierdzielę!
Tylko
Dobra, nie.
nie, wysiadasz, nie,
Zmiana kierowcy.
Nie no, poczekaj, no jeszcze raz, przecież to i tak trzeba remontować.
wysiadasz, nie. Nie.
Zmiana kierowcy.
Dobra, no daj ta chwilę się karnąć jeszcze, daj ta, wsiądź ta, wsiądź ta.
Montować, ale blacha z przodu nie jest ruszona, to co ty chcesz tu...
Tu jechać tą drogą, dobrze?
No gdzieś po polu nie będziesz jeździł taką maszyną.
Zawrócić? Nie, no zawrócę tutaj. To nie jest polna, tu będzie asfalt zaraz.
A.
Pojedziemy dookoła.
No to jedź dookoła.
Już mam dość jazdy z tobą.
Ale tu są wyboje, no.
Trzymam lewą ręką, widzę, żeby nie wypaść, bo tu z prawej strony, jak widzicie, drzwi nie ma.
Byśmy lepiej do lasu pojechali.
Ty, bo ty bez drzwi tam siedzisz, to ty się trzymaj.
No. Ale podsufitka ładna, taka z dziurami, no nie? Fajna, fajna.
Ty, zajebista.
Wykładzina. Kurde, jak to będzie wyremontowane, panowie, to...
Michał, ty głową dotykasz tej podsufitki, jak ty tam siedzisz?
Dla mnie to jest w ogóle dziwne, że ten samochód jedzie.
Jedzie i się nawet nie zatrzymuje i to jest najlepsze.
Ale zapierdziela, ty 8 dych już jedzie.
Nie, nie utrzymamy się zaraz w drodze.
Ale widzowie, z ważnych takich kwestii zimowych czas przedstawić wam budżety na tę serię.
Tu jest hamuj, bo śnieg!
Uważaj!
No, ale ty, hamulce sprawne.
Tak, hamulce sprawdzę jaki kilometr wcześniej, żebym hamował.
No to prosto już się z Kubą możesz zmieniać powoli, bo żeby pół drogi było.
Nie! Nie!
No to dobra, to dobra.
Spokojnie, spokojnie, nie. Zaraz się zmienię, tutaj jak skręcę w lewo.
Będziesz chciał maszynę, będziesz chciał maszynę.
Jakubie, zaraz się zmienię, jak wjedziemy w lewo tutaj, dobra? Nie będę zatrzymywał się, Jakubie.
Weź dodaj gazu troszeczkę, niech się rozpędzi.
No gaz do dechy jest!
Przepalimy go troszeczkę.
Gaz do dechy jest!
Przepalanka, ile tam masz?
95, zaraz będzie stuwa.
Widzisz coś na tych licznikach?
Nie, na oko.
Ty, ten licznik już się trzęsie.
<laughs>
Ej, ale on ma tylko 29 tysięcy przebiegu?
Ty, nie, co ty, kurde, cofany.
To w krzakach stało długo.
Ale, bo tam już milion pewnie przebił.
Ale się trzyma drogi skubana. No.
Pierdzielona, pierdzielona.
Na śniegu to każdy by poleciał bokiem, ale tutaj jak jest troszeczkę tylko zaśnieżony asfalt, to trzyma.
Szkoda, że ja nawet nie mogłem się przejechać.
O ja pierdzielę!
Tu jest wąska droga.
O ja pierdzielę, wyprzedzam ich!
Gdzie jest zakrętem? Tyś uszalał.
O kurde, trzymaj ta się!
Szkoda, że ja nie mogłem się przejechać. Szkoda, że ja nie mogłem. Bo dopóki
Dobra,
Trzymaj!
działa jeszcze.
jedź, jedź. Czego Kubie nie dasz się przejechać?
Trzymaj ta się!
Dobra, na oście zmiana.
Trzymaj!
Albo tu w prawo skręć.
Dobra.
To zmianę zrobimy.
Dobra, tutaj.
Hamuj, hamuj, hamuj!
O ja!
Zaśnieżony, uważaj, uważaj.
Dobra, teraz ja. Mam dosyć tego.
Ja pierdzielę.
To tylko pokazać.
Ja z przodu siadam.
Tylko pokazać, no dobrze chłop powiedział.
No.
Tylko pokazać. <laughs>
<laughs>
Zobaczymy, jak Jakub będzie jeździł, który będzie zacznie wariować. Ty nie wiesz, komu dałeś samochód chyba, Michał.
Także widzowie, budżety jeszcze na chwilę.
Weź się ogarnij.
Ja mam 13 417, Karol ma 6945 i Kuba ma 59 262.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ojcze nasz. O ja pierdzielę. Zobacz, co on robi, co on robi. Jak zaraz się gdzieś...
Próbujesz wprowadzić ten samochód w delikatnego drifta?
Nie, ja <laughs> próbuję go opanować.
W lewo!
<laughs>
W lewo tu? W lewo?
Mogłeś!
O ja pierdzielę, ja
Dobra, czekaj, zawracamy, zawracamy już.
Jakby dzwona walniemy przy tej prędkości w drzewo, to będzie po...
Nie, będzie musiał czekać.
Gdzie po moim polu? Gdzie po moim polu?
Zawracać, tak?
Nie, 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 zakopię się, zakopię się, Kuba nie wyjedzie. Staję powoli, staję.
No nie wyjedzie. Już, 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 już. Czekaj,
Dobra, pchajcie, pchajcie,
Aha.
popcham, popcham.
szybko! Szybko zawracamy. No.
Dawaj, dawaj, skręcaj.
No skręcaj, skręcaj.
Wbij dołoży jakiś...
No dobra, dawaj, wsiadaj, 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 bo się napędza, napędza się.
Ej! Ej!
Wsiadaj.
Czekaj!
Ej!
Ej, no zostawił nas, to...
Chłopaki!
No gońcie,
Ej no.
No nie, no.
gońcie. Bo... No i dobra, się zakopię przez was.
No. Tak, jak tu jest droga polna, tylko nie odśnieżona.
Nie zakopię się tu droga. Ej!
<laughs>
Skoczyć, ten biegnie ten na bagażnik.
Pomóż mi wsiąść to sam.
Aaaa!
Weź ode...
Nie wsiąść.
Oj.
Dobra, no wsiadaj, weź go wprowadź.
<laughs> Chodź, podrabię. Idź się rozwal na tylnej kanapie. Siedzisz? Siedzi.
A patrz, obejrzyj się, Michał, jak łbem zahacza.
<laughs> Szkoda świata nie dać zapalić, ale jest. <laughs>
Przejechałeś mnie.
Nie przejechałem, nie przejechałem.
Tu w prawo!
Nie, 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 bo
Prosto!
Chyba że jeszcze gówno się.
jedziemy, bo ja muszę jeszcze na drodze się przetestować.
A jak oceniacie od 1 do 10 zakup?
Bo...
Jakby bez drzwi.
Znaczy, ja jeszcze nie wiem, bo ja jeszcze nie jeździłem.
10 na 10.
Ale w lecie to będzie sunąć po tych drogach naszych szpakowskich.
Nie, ale ci powiem, jak za 8 stówek, moim zdaniem mega, mega dobry zakup, nie?
Warty swoich pieniędzy. Uważaj, tu jest droga, debilu! Ja! Kapliczkę.
Ledwo przed kapliczką, ledwo przed kapliczką.
Kurde, dobrze, że ta droga główna tu odśnieżona była.
Dobrze nic nie jechało.
Dobra, zmiana, teraz ja jadę.
No nie, przestań, no.
No debilu, wiedziałem, żeby ci nie dawać.
Ale to co, ja nie mogę sobie wytestować samochodu?
W kolejnym odcinku będzie, widzowie, remont, albo jak Karol se w końcu kupi jakiegoś gruza, to zrobimy wyścigi.
A ja nie mogę? Kupię, kupię. Prawo.
Kuba!
Ale to co, ja nie mogę sobie przejechać drogą kawałek? No to dobra, to spoko, nierówne dawanie jazdy, tak?
Nierówne?
No ale ty tak jedziesz tyle samo co Karol.
Już więcej za... Więcej! Ja mniej jechałem.
Ty, 110 to...
Uważaj, ja pierdzielę!
O! <laughs> Na licznik się
Zakręt, zakręt!
Uważaj.
zapatrzyłem, na licznik się zapatrzyłem, wiecie?
Dobra, to w prawo.
O ja pierdzielę do rowu, kur! To w prawo będziemy jechać! W prawo!
O!
Dobra, daj się karnąć tu po drodze.
Ale szło, ale szło, ty! No,
Daj się karnąć
Dobrze,
no nie mogę ja
tu po drodze, Kuba.
zobacz, już
zobaczyć!
No weź!
widziałem te bajerki.
No weź, daj, też chcę podriftować, no daj!
Ale to szło, widzieliście, jak to szło?
No daj mi!
No.
No ale to nie mogę, Karol, ja zobaczyć?
Ale menda, ja pierdzielę jaka menda.
No.
O matko boska, jaka z życia normalnie.
Daj kawałek się przejechać. Mendo!
Co?
Daj się karnąć.
To nie mogę zobaczyć sobie?
Nie! Ja też chcę przetestować.
Kurde. To masz, Maciaszu.
No.
Tylko już proszę do garażu jechać.
Dobra, dobra.
Skup się śpieszę, pieniądze zarabiać, bo zaraz mi zamkną.
Dobra, poczekaj, teraz ja jadę.
Dobra.
Możecie mi zboże jeszcze ładować przed wyjazdem?
O! Maszyna chodzi.
Dobra. O!
O!
Zaraz będzie zakopany.
Zobacz, a teraz w zakręt jak będę wchodził. O!
Żeby nie trzeba było.
Oho, ho.
Michał, kiedy remont maszyny?
O!
Remont? No myślę, że jak zarobię dzisiaj właśnie ze skupu, dlatego chcę jechać, to zadzwonię po jakiegoś mechanika albo po kogoś. Tylko jeszcze muszę gdzieś części znaleźć.
Uważaj na mój płot. Mój płot droższy jak ten szrot.
Ej, co właśnie, bo to widzowie pytali, o co chodzi z tym, bo mnie nie ma.
O ja pierdolę!
<laughs> O kurde! Co się z kołem stało, patrz!
Oj! O kurde, zobacz, koło ci urwałem! Zobacz, Michał, tutaj z tyłu, chodź tu! Przepraszam cię!
Nie, pierdzielę, kolejny remontu.
O nie. O kurde! Chodź zobacz z tej strony!
Amortyzatory do
Chodź zobacz z tej strony!
Michał, ja ci oddam kasę, przepraszam cię.
Koło nad kolem wyszło, patrz!
O ja!
Blachę.
O kurde, Michał, przepraszam. Michał, serdecznie cię przepraszam. Ja nie chciałem tak, nie tu,
Patrz, jak tutaj felga porysowana!
Pojeździć.
bo tu ludzie był, zobacz jak się koło.
O kurde.
O ja pierdzielę.
No i super, ciekawe, teraz trzeba będzie go holować, przecież stąd nie wyjedziesz.
No nie, no dobra, sorry, nie gniewasz się.
Będziesz świadkiem?
Będę świadkiem.
Ale o co? Dobra.
Dzwonisz teraz po mechanika i za swoje pieniądze robisz.
Nie.
Tak, ma być w stanie idealnym. Ja drzwi se domówię i resztę, ale masz to zrobić.
Ja.
Dobra, oddam ci kasę za niego.
Kasę. Nie, ja nie będę teraz ciągnika palił w zimie, żebyś ty jeszcze go powyciągał.
Kuba, ale poszedł, co? Ale poszedł.
Poszedł fest.
Ja to tu zostawiam i to ma być naprawione, ma stać u ciebie w garażu.
<laughs> No Michał.
No.
Dobra, masz stówę.
I do mnie. Będziesz odrabiał.
Dobra.
Stówę, w dupę sobie tę stówę wstaw.
Michał, ale może on też nie chciał, nie?
Masz stówę, no. Ja nie chciałem, masz stówę, no.
Tak? To ja też nie chcę podpalić Władimirca, ale nie chcę podpalić Władimirca.
No.
O Boże, ale nie mam na to ochoty. O, nawet bramkę nie może zatrzymać.
Ej, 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 ej.
Nie mam ochoty podpalić Władimirca, widzowie, nie mam ochoty.
Zbastuj bajerę, kolego.
Nie mam ochoty petardy wrzucić do zbiornika.
Ej! Zbastuj bajerę, zbastuj bajerę.
O, akurat odpalony, akurat może wrzucić.
A co, on się tu rozgrzewał?
No.
Rozgrzewał się, bo zimno.
To przecież to trzeba godzinę wcześniej odpalić.
No.
Zbastuj bajerę, Michał. Ja ci dam stówę za to.
Ursusa Zetora. Za stówek, tam amortyzatory już idą do
Michał,
Dobra, Michał, nic się nie stało przecież.
wywalenia.
ale jak on by dał ci tak 200, to tak naprawdę możesz już ćwiartkę kupić tego samochodu, nie?
Kuba, powiedz mi, czy tu się coś wielkiego stało w tym samochodzie.
Znaczy, no tylnia ośka to raczej śmieć, nie?
Ja pierdzielę, moja wina, moja wina, że tu lód był.
I dobrze zobacz, że foteli tylnych nie miał, bo by koło wypchnęło. <laughs>
<laughs>
Już se pojeździłem.
Ja
Zajebiście, był samochód i go nie ma.
Ty, no, ale może jeszcze by odpalił, Kuba, co?
No, zapalniczką chyba i bazyną.
Jedziesz, Karol, ze mną na skup? Z pszenżytem?
No. Mogę się karnąć. Już jestem kolega twój?
No już tam. Chcę zobaczyć, ile zarobisz z pszenżyta, żeby mi dać
No toż...
Aha, a mnie to nie zaprosisz, Michał, okej.
od razu.
Michał, no to chyba się nie będziesz gniewał za to, tak?
Kuba, u ciebie jest dużo więcej roboty. Nie, to nie są te worki, je.
Jak nie?
To te niebieskie, bez tych pasków.
A to nie ja, to z paskami to ktoś inny wrzuca.
<laughs>
A. U ciebie, Kuba, to pojedziemy indywidualnie, bez Karola.
Nie, ale mnie nie zaprosisz, żebym z tobą pojechał.
A czemu beze mnie? Bo czemu beze mnie, za przeproszeniem? Bo czemu beze mnie, jak to mówią?
Karol, bo wiesz, że ty masz zajęcie, bo będziesz musiał samochód mi reperować, także jak możemy cię wziąć wszędzie?
Michał, taka jest właśnie ta kolej rzeczy, że ja nie muszę tego samochodu reperować, bo ty go zepsułeś, bo mi kierownicę skręciłeś.
Tylko trzeba dobrze sprzedawać trzeba będzie, bo ostatnio to pieniędzy nie doliczało, jak worki były same.
Trzeba to najpierw sprzedać to, później dopiero worki, wiecie? Dlatego jedna osoba mi się na skup...
Nie, to dolicza! Tylko to się wyładowuje na przyczepę automatycznie.
No tak.
Nie, tylko to dolicza, ale do twojego konta, wiesz?
Do mojego?
Tak, bo jak spojrzysz na worek, to jest napisane, że należy do Koliz, bo ty masz workownicę. Tak, i właśnie na tobie testowałem to i się zastanawiałem, bo ty na odcinku mi
A.
Ale zajebiście.
powiedziałeś, że 8 koła, no nie? Zarobku.
Ale zajebiście, ja. Faktycznie to ja taką kasę zarobiłem, dobrze, o to chodzi.
Powiedz, ile masz pieniędzy widzom?
6659.
A ja 13 400, dwa razy więcej, dziękuję.
Spokojnie, kolego, ja jeszcze mam zaskórniaki gdzieś.
Ładujemy do ciebie, jedziemy we dwóch. Na ten skup.
Ja tu usiądę.
To ty nie sprzedajesz?
A do którego skupu?
Swoich? No zaraz ogarniemy, gdzie jest najlepsza cena.
A.
To cześć, trzymajcie się, chamy.
Nara, Kuba.
Do widzenia.